Poltergeist idziemy.
Chcesz jechać? Chcesz obstawiać i jechać?
Tak, to jest poltergeist, jedziemy.
Dobra.
W moim metalowym kubeczku radar ideolo, kurwa, brother, ale combo. Leję Arnolda z puchy, pół na pół, z lodo herbatą, leżę na molo, a gardło łaskotam powoli pianą. Kurwa. Out my dots, bitch. Ufasz mi? Ufasz mi, szefowa?
Ufam ci. Dlaczego mam ci nie ufać?
Za- Zaznacz fantoma i pojedźmy. I'm not sure, but...
Dawaj.
Ej, dobra. Kurwa. Widzowie. Uwaga.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Ja pierdzielę.
Ale...
Szałem Arnolda. Z lodo herbatą leżę na molo, a gardło łaskotam powoli pianą. Kurwa. Bro. Der. Rumki z... No. Pójdź z tym krucyfiksem. O kurwa, dobra.
No.
<laughs> Może być na korytarzu jednak? O, kurwa, termometr mi spierdala. <laughs> No. Kość. Scooby-Doo. Shit, przejął moją broń. Oh no.
Onryo bym wykreślił.
Jednak działa ten... O, co jest z tym młotkiem?
<laughs> Stoi.
<laughs> No i nie opada. Też żeby twój honor zapłonął, braweran. Efekt po braweranie, masz na zawołanie.
Klipujcie to, proszę.
<laughs> Hello, Ghosty. Co to kurwa? Do dżem. O, i wszystko jasne.
Dobra, zaraz weźmiemy parabolika, ale tu wszystko jest jasne. Widzicie, dentysta tutaj studiował demoniczne rzeczy, wyrywał ludziom zęby, swoim pacjentom prawdopodobnie. Że nie wygląda na salon dentystyczny. Tutaj mamy krew na talerzu, tu jakiś dżem z mózgów. Tu nie działy się zwyczajne rzeczy. Tu nie działy się zwyczajne rzeczy. Mogę wam to przysiąc, że w tym szpitalu coś było nie tak. Nie bez powodu jest teraz nawiedzany. Give me a sign. Event tutaj, ok. Wyjebał tego, może być Mara? Może być. Event zgasił światło tutaj. Rzuca czymś, co on już kurwa zmienił pokój po tym evencie? Ale evenci pierdolony ty. Gdzie ja mam zdupcać? <laughs> Kurwa, czuję, że jest zasadzka na mnie jakaś. I'm waiting, ghosty.
Ale wiesz, że w pokoju dzieciaka dalej jest pięć?
Ale on jest w kuchni, masz orby.
W pokoju dzieciaka dalej jest pięć.
Ale to nie wstrośnie ci od razu. On jest w kuchni jak chuj. Zresztą masz event, zhuntował mnie stąd, to nie oni.
piętnaście.
No to już spada. Już to ci kurwa nie jebnie tak o z góry jak, jak samolot w dwie wieże, co nie? Wyciszyłem. Je...
Będziesz jakieś gotki.
Gotki? Czekaj, odciszam tego parabolika. Kurwa, spaliłem kadzidło! <laughs> Dobra, przynajmniej hunta nie będzie. <laughs> Przez chwilę. <laughs> Idę po drugie, co? Gotki? O chuj. <laughs> Nie szotuj tego, rogaty. To ma zostać w tajemnicy dla tych, co tu byli. No. trzy na trzy. Fucking killer. A gdzie Kamila?
Biegnę, mam krótkie nogi, czekajcie na mnie.
Czemu my dalej nie mamy... O!
Nie, on się nie czuje jak trzydzieści, on się czuje kurwa jak czterdzieści albo pięćdziesiąt. On już ma dziecko, żonę yy, i już zasadził drzewo w ogródku, wiesz?
Ja pierdolę. <laughs> Ja dalej jestem jebany.
On się...
Dawaj magik, ready.
Okej.
Lecimy. Nie, magik i lecimy, to jest złe połączenie słów. <laughs> O kurwa.
To nie miało tak być, to nie miało tak być.
To mi się wymsknęło, przepraszam widzowie.
Dobra, otwieram okno, sami chcieliście.
Nie, Magik, nie skacz!
A nie rób tego!
Magik, nie, nie! Proszę, proszę, błagam.
Czekajcie.
Czy to są schody na wieżę radiową R M F-u?
R M F F
O kurwa.
Dobra, on chyba tu jest, wam powiem.
Idę do domu. Idę do domu. Nie, on dmucha. Bo zaśpiewamy na zachętę.
Słuchaj, kurwa.
sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam, a kto ma linkło. Dmuchaj. Co? No może chłopak potrzebował zachęty.
Halo? Jest kto w domu?
Szybki hunt jakiś taki. Halo, po kolędzie przyszliśmy! Ksiądz nas wysłał! Otwórzcie! Pasterze! Odpalić ci szluga, mordo, bo coś się kurwa dławisz.
Jaki kurwa farciarz. Ja pierdolę. Tobie w dupę.
Chciałabyś mieć chuja. Ale nie masz, więc nie wsadzisz mi go w dupę. S.
No kurwa, to to ma.
Dlatego wyjdzie na to samo.
No kurwa, <laughs> roga!
Widzisz?
Powiem tylko kilka ładnych słów. Rogaty, jesteś tu? Nie ma rogatego.
Nie ma. Oj, nie.
O! O kurwa! O kurwa! Co ty odjebałeś? Jest rogaty! I wish to revive my friend! O! O!
<laughs> Jak cię zrzucił.
Chuj jeden! Rudy jestem przez ciebie!
Wiem, oglądałem streama.
O, tu jest ten nightclub. Tam siłownia, no. Ja no tego kurwa wykończyły ćwiczenia chopa.
Ta.
Sport to zdrowie mówią. Szmato.
A to są demony, to są demony, tak.
Krucyfiksy, krucyfiksy.
Dobrze.
Trzymaj się na dystans, szmato. Płoń! Spiritus Sancti! Dobrze, Paweł mnie nauczył tego zaklęcia. Jest, jeden zginął.
Zawsze działa.
Daj mu, daj mu!
Jakie twoje danie było ulu- ulubione? Kiedyś moim ulubionym daniem było danie dupy.
A teraz? No słychać
Powinniśmy zastanowić się, w którą stronę zmierza nasza cywilizacja, w sensie... Ja rozumiem kontekst, humorek, fajnie, w sensie taki shot jest wycięty, ale... Ale kurwa. Jeszcze potem wjeżdża król Szeliga. No jak można króla Szeliga umieścić koło czegoś takiego? Wiecie, czego się tutaj nie toleruje.
dobrze.
Jednak można. Jednak można go tu umieścić. Nie było tematu. Nie było tematu, kompletnie. Ty. Spieprzaj. Kurde, zabił mnie.
Gdzie ty jesteś tej
No, na glebie.
kuchni nie przychodziła Gesslerowa?
Shit. Chuj Gesslerową, ała. To wejście smoka było, siemano, witam serdecznie. No tu Gosek kurwa niezłe żyganie ma. Kurwa, ciśnienie mu łeb rozjebało, tak się zżygał. Oj, ten punkt chyba będzie troszkę dłuższy niż planowaliśmy. Miał być tylko przystanek, a jednak nie będzie aż taki długi. O, dostaliśmy receptę na zbudowanie czegoś.
Szczęśliwej rodziny.
Shit. <laughs> Czy tam są jakieś kanibale, czy mi się wydaje?
Biegały w okolicy, więc...
Oh shit, ale...
O cię panie, cała pielgrzymka.
Spierdalamy. To on kurwa...
Ty pa jaki ma wielki wibrator, ty.
Silnik się...
No silnik od motoru.
<laughs> Od łódki. Lecimy.
To jedziemy na znak zapytania najpierw.
Tak. Dobra, ruszamy. Shit. <laughs> Shit. Dobra, Meleks nam się utopi.
Wszystko pod kontrolą.
Tak jest, tak miało być. Chwila, bo zgubiłem wątek. Tutaj będzie, dobra. Wypychamy go? Nie, idziemy z buta chyba.